And I got a lot on you and all the evil things that you do. Y'all got a lot to say. There's a revolution on the way.
Witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam poopowiadać trochę o moim pouchu, który tutaj noszę przy pasku. Jest to HEXTAC Belt Pouch od mil-tec. Ok, zapraszam do oglądania. Ok, tak wygląda ten pouch z bliska. Materiał, z którego jest wykonany, jest to poliester 100%. Został dodatkowo wzmocniony fakturą, która wygląda jak plaster miodu. Całkiem ciekawa sprawa, nie powiem. Podstawowymi komorami, jakie tu są, jest to komora duża oraz mała. Mała jest przykryta dodatkowo klapą, na której znajduje się płaska kieszeń na jakieś drobne rzeczy. Kieszeń ta jest zapinana na suwak. Klapa jest dodatkowo zapinana na klamrę typu Fastex oraz na Z. W średniej kieszeni znajdują się dwie dodatkowe przegrody oraz średnia kieszeń jest regulowana za pomocą shock cordu z obu stron. Duża kieszeń zapinana na suwak obustronny i zarówno jak w małej kieszeni, tak samo i w dużej posiadamy dwie przegrody. Tylnia ściana poucha jest wyłożona miękką gąbką, dzięki której przedmioty elektroniczne, tak na przykład jak telefon, nie zniszczą się tutaj. Sam pouch jest podgumowany, dzięki czemu wilgoć nie przedostaje się do środka.
System nośny zastosowany tutaj są to paski na zatrzaski, które są kompatybilne z systemem MOLLE. Ja akurat sobie to lekko przerobiłem, montując dodatkowe zatrzaski w tym miejscu, dzięki czemu gdy używam tego poucha przy pasku w spodniach, ubrania nie podnoszą mi się do góry, ale również dzięki temu pouch nie przesuwa się zbytnio na boki. Dodatkowo mamy tutaj D-ringa i tak to z grubsza wygląda ten oto pouch. Podsumowując tego poucha, wydaje się on być całkiem ciekawą alternatywą do powszechnie używanych i chyba już modnych nerek wszelakiej maści. Cena tego produktu niezbyt wygórowana, bo jest to tylko 40 zł, a jakość i trwałość jest zaskakująco dobra. Wydaje mi się, że jednak chyba warto zwrócić uwagę czasami na mniej popularne firmy, bo można się miło zaskoczyć. Ja miałem tak w tym przypadku. Dobra, tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Heja!